Halo, dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Egoist. Nowy update wyszedł, także nowy tryb doszedł. Brawl Arena. Pograłem trochę. Od razu sobie wystartujemy, bo od razu mówię, że mogę mieć trochę mniej FPS-ów jak normalnie, bo ten tryb jest bardzo wymagający. Ogólnie, co tutaj się robi? To jest taki LOL, tylko że w Brawlu. Ty po prostu expisz się. Jeżeli się expisz, to masz wyższe, co masz wyższe? Oho. No. To więcej zadajesz i w ogóle, nie? No i to tyle w sumie. HP ci się też zwiększa, oczywiście zależy, jak postać się twoja skaluje, bo to też tutaj ma duże... Ma to znaczenie oczywiście, bo każda postać się skaluje inaczej, niektóre jak <clears throat> jeżeli jest jakiś tank, no to on typowo głównie idzie w HP, tak? Skalowanie ma. Jeżeli już taki, nie wiem, taka M na przykład, to ona bardziej na przykład idzie w damage, tak? No, także no tutaj co? No tutaj dużo nie ma, no trzeba zniszczyć wieżyczkę przeciwników. Na początek, bo tutaj są dwie wieże po lewej i po prawej stronie. Także no. Po prostu trzeba zniszczyć wieżę oponentów i okej, ale go grałem. O, tu jeszcze w ogóle. Oho. No. <laughs> Kurde, tak chyba się zamotałem już tak i to tak dość solidnie, tak mi się wydaje. No okej. Ogólnie Jessie jest tutaj bardzo mocna, także jeżeli ktoś chce sobie pograć, to może sobie wziąć Jessie i tutaj tą Jessie naprawdę można dominować. Wiadomo, tu wszystkim można dominować, jeżeli dobrze się gra, to wszystkim można dominować, to akurat bez znaczenia. No w sumie tu głównie to chodzi o te poziomy, nie? To czym wyższy poziom, to tym lepiej dla ciebie akurat, nie? Dobra. Bo tutaj za eliminację wroga też dostaje się <clears throat> expa, nie? Także lepiej i dobijać te minionki, nie minionki, te roboty, bo one też dają expa. Jezu, zostaw mnie, no człowieku, zostaw mnie proszę, no.
Dobra, easy. Łatwiutko. Griff ma w ogóle drugi poziom dopiero, nie? Także to jest troll. Tak szczerze, to już jest trollowanie w sumie. O, no tutaj Lumi akurat dostała Star Playera. 16 pucharków za to, także zagram sobie jeszcze parę meczyków. Oczywiście tutaj gram na poziomie 500 pucharków, także no tutaj mecze są dość krótkie. Normalnie mecze były dłuższe. Tak jak grałem sobie Jessie, to mecze już były trochę dłuższe niż tam 2 minuty. Także no, to w sumie tyle. No, damy sobie tak, rzucimy sobie, bo tutaj to ok, no i po prostu sobie obijamy wieżyczki. Tutaj dobijamy sobie minionki, pyk, pyk. Mamy to. Nie wiem, co tam się wydarzyło, że nagle on zginął. Ale czy to ważne w sumie? No a tutaj sobie będziemy obijać, po prostu będziemy sobie stać, będziemy sobie obijać, tak. Tutaj strollował trochę, bo dostałem praktycznie za friko, dostałem tego killa. Tutaj sobie rzucimy ulta, bo tu dość niebezpiecznie się dzieje. A nie lubię, jak jest tak niebezpiecznie. No tutaj wszyscy są po mojej stronie, nie? Nie wiem, czy to dobrze w sumie. Znaczy, no to no nie dobrze ogólnie, nie? Osobiście wolałbym, żeby nie byli wszyscy po jednej stronie. Znaczy, w sumie to nie jest też złe, bo można dość szybko spuszować sobie, jeżeli chodzi o te wieże i w ogóle. Także to wiadomo, wszystko ma swoje plusy, wszystko ma swoje minusy, tak. Dobra. Kurde, mogłem to troszkę lepiej zagrać, to bym go dobił i bym więcej expa dostał. Dobra, widzę, że ta Lumi jest tutaj totalnie broken, radzi sobie. Także no. Ogólnie o co tutaj bardziej chodzi? Tu bardziej chodzi o to w sumie, kto weźmie bardziej denerwującą postać i będzie lepiej skalował po prostu i to w sumie tak wyglądają te pojedynki tutaj, bo tu wszystko się rozchodzi o to skalowanie. Okej. Dobra. Ja sobie po prostu będę puszował tutaj, no bo nic mi tutaj nie zostało innego, jak tylko puszować. Od razu dajemy sobie hypercharge'a. Dobra, tutaj ty padasz akurat. Dobra. Bardzo spoko. No i po prostu sobie atakujemy tutaj główną ich bazę.
No i co, no i to tyle, nie? I gra się sama wygrywa praktycznie. Także no, jest jak jest, nie? No, dokładnie. 4, nie, 3 minuty? Tak, 3 minuty i 16 pucharków. Jesteśmy do przodu. O, maestry nawet wbiłem. Bo teraz jest event z maestrami, że szybciej się zdobywa maestrię. Także bardzo spoko. Myślę, że już na kolejny odcinek się wyrobię z Kazę, żeby odblokować. Także będziemy testować od razu. Tara. Dynamike jest tutaj, mi się wydaje, że też mocny. Znaczy no, <laughs> mocny, no mocny, nie mocny, nie? Taki stabilny bym powiedział bardziej. <clears throat> Okej, po prostu dobijamy. O, dostałem expa, mimo że nie dotknąłem w sumie nawet tego. Bardzo spoko. Dobra, mamy drugi poziom, ona ma pierwszy nadal. Znaczy zerowy w sumie, no pierwszy zerowy. No. Także jest jak jest. Dobra, bo ona tu jest gdzieś, nie? Dokładnie. Nie chciała mi oddać expa. No i to jest w sumie zrozumiałe tutaj akurat w tej sytuacji, że nie chcesz dać expa za darmo, także lepiej, żeby zabiła cię wieżyczka, niż żebyś oddał expa. To jest akurat wiadome tutaj. Dobra, rzucimy sobie to po prostu. A, nie dobiłem, no dobra. No, najświeższym Barleyem to może nie jestem, ale najlepszym tak samo też nie. Także no. No dobra, no będziemy sobie po prostu obijali to. No bo tutaj w sumie no dużo rzeczy innych nie mogę robić, nie? Tu ktoś był, tylko nie wiem, czy jeszcze tam ktoś jest, czy już nie. Dobra, no tutaj troszkę strollowałaś, koleżanko. Tutaj widzę, że moja drużynka sobie bardzo dobrze radzi, także ultujemy po prostu i będziemy atakować już główną bazę. Dość szybkie są te pojedynki na tych 500 pucharkach, no ale no to nie ma się też co dziwić w sumie, no jakby nie patrzeć, no to to jest 500 pucharków. Także no. Niedługo mamy też Hypercharger już z tego, co tutaj widzę, także o, właśnie dostaliśmy. Użyjemy sobie od razu, żeby mi się odechciało grać trochę.
Okej, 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 dobra, dobra, na spokojnie. Mamy to. Bardzo fajnie się pucharki tutaj farmi, przyjemnie. O, Star Playera dostałem. Dobra, to jeszcze jeden, no bo 9 minut to trochę mało, nie ukrywając. Także tego trybu na pewno będzie dużo i po prostu będę sobie coś tam grał, nie? Może Kazę <clears throat> sobie wytestujemy następnym razem, jak już odblokuję. Ems. Amber grałem tutaj. Grałem tutaj Amber, ale Amber mi się wydaje, że nie jest taka mocna. Bo, no, znaczy może ja jestem po prostu słaby Amber, ale no wydaje mi się, że nie jest to jakieś za mocne. Tutaj ktoś był. O właśnie. Dobra, tutaj zrąbałem troszkę. No dobra, po prostu sobie zultujemy, tak o po prostu sobie zultujemy, no bo mogę chyba nie. Dobra, tutaj damy gadżet, bo to się przyda. Jakieś hapeki. Tego. Kurde, no nie mogę trafić tej Amber. Za mocna, za mocna, movement Szwecja. Jakbym to tak można powiedzieć. Okej, no ja po prostu gadżetuję sobie tutaj to i może będziemy to mieli. Ta Amber jest bardzo mocno irytująca. Z tego, co tutaj widzę. Najlepsze jest to, że przeżyję. No tak jest. Dobra, mamy level upy. Dobra. Teraz już będzie się prościej grało trochę. No bo wiadomo, no jakby nie patrzeć na to. Jeżeli nie ma się tych poziomów, to naprawdę jest <clears throat> tragedia tak zwana. Także no, będziemy się tutaj starać jak najwięcej poziomów wbijać. No na razie procentowo wygrywamy. To jest z tego, co widzę, to na razie idzie bardzo dobrze. Dobijamy sobie. <clears throat> Dobra. I teraz po prostu mogę sobie atakować już tutaj, no bo w sumie no nic mi tutaj nie grozi, tak? A już jakieś procenty będą mi ubywać na tym. Także no. Po prostu sobie to zultujemy. Dobra. No nie, ja ginę. Tak, dokładnie. Zrąbałem. Tutaj zrąbałem. Mogłem w sumie hypercharge'ować i dopiero rzucić. Ale nie pomyślałem. Znaczy pomyślałem, ale już było za późno.
No to co tutaj, Amber, piąty poziom. No ja mam tutaj tę przewagę akurat, bo ja mam troszkę więcej. Dobra, czy to dużo coś zmienia? Chyba raczej nie. No to jeszcze sobie zabiliśmy na spokojnie, także tutaj na spokojnie. Póki co sobie będziemy kasować oponentów. Oczywiście na ich miejscu to ja bym się zajął bardziej bazą, no bo jakby nie patrzeć, to nie wygląda to dla nich ciekawie. Ultujemy sobie po raz kolejny. No i tutaj po prostu już jedziemy chyba do spodu z bazą przeciwnika. Dokładnie. Także no, cztery szybkie mecze. <clears throat> I bardzo dużo pucharków. Także stabilnie, stabilnie. To jeszcze są jakiegoś tam. Co tu się stało? Skąd to jest tak dropów? Nieważne. No to co? No to ja dziękuję wszystkim za oglądanie. Mam nadzieję, że się podobało. Jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę, subika z dzwoneczkiem i napiszcie jakiś komentarz. Widzimy się w następnym odcinku. Yo!